Po całorocznej ciężkiej pracy i intensywnych zbiorach przychodzi taki czas, gdzie można odpocząć i świętować. Dla rolników dożynki to wyjątkowy czas. Jest to moment, gdzie można zatrzymać się na chwilę i podsumować miniony rok.
Rok był nie najgorszy, bo nie można powiedzieć, zboża nie tak źle sypały, ale no ceny robią swoje, ceny są za niskie do cen nawozów i środków ochrony roślin.
W Polsce dożynki kultywowane są od wieków i wiele z tradycji przetrwało do dzisiaj. Na święto plonów piecze się chleb z mąki z świeżo zebranych zbóż, czy przygotowuje bogato zdobione wieńce, przy których potrzebne jest sporo pracy i materiałów.
W pierwszej kolejności najważniejszy jest stelaż, wyspawanie stelażu. W tej kwestii pomagają nam panowie z OSP Morzyczyn. Później najważniejsze jest nacięcie kłosów i to robimy bardzo wcześnie, przed deszczami, kiedy nawet jeszcze ziarna dobrze się nie ukształtują, żeby zboże było jasne i takie wysuszone dokładnie.
W wielu gminach i powiatach samorządy przygotowują specjalne wydarzenia z okazji dożynek, dziękując rolnikom za ich ciężką pracę. Są występy artystyczne, stoiska kół gospodyń wiejskich z wieloma pysznościami i wiele innych atrakcji dla dużych i małych. Tak było m.in. w Sadlnie w gminie Wierzbinek.
Staramy się każdego roku docenić pracę rolnika w święto plonów. Dzisiaj jest taka okazja, żebyśmy w sposób szczególny podziękowali wszystkim rolnikom z terenu gminy Wierzbinek za całoroczną pracę. Za to, że nas żywią, bo taka jest prawda. Za to, że codziennie mamy chleb na stole, to jest bardzo istotne. I za to wszystko, za te wszystkie płody rolne, które spożywamy, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim rolnikom z gminy Wierzbinek.
Na zbiory wpływ ma nie tylko ciężka praca, ale również warunki, które są niezależne od rolników. Intensywne deszcze, susze czy choroby roślin i zwierząt. Często rolnicy muszą pogodzić pracę w gospodarstwie z pracą na etacie lub przy prowadzeniu firmy. Mimo licznych przeciwności nie ustają w staraniach. Rolnictwo to dla nich nie tylko praca, ale przede wszystkim pasja i sposób na życie.
Polubiłam tą pracę na roli, dlatego że jestem nieuzależniona godzinowo, jestem nieuzależniona, że ktoś nade mną, tylko sama jestem <laughs> swoją gospodynią w domu, o tak mogę powiedzieć.
Sentyment, rodzice mieli też gospodarstwo, także ja też prowadzę gospodarstwo, także sentyment.
Dożynki to dobry czas, aby nie tylko podziękować rolnikom, ale złożyć im życzenia na kolejny sezon.
Życzyłbym dobrej pogody zawsze, taką jaką sobie wymarzyli, dobrych urodzai, ale jeszcze to, co ważniejsze, dobrych cen za swoją ciężką pracę, za wszystkie płody Rolne i oczywiście, żeby w gąszczu tych wszystkich zajęć znaleźli czas na odpoczynek.
I pod tymi słowami podpisuje się również redakcja Dzień Dobry Konin.